Cześć! Dzisiaj, jak powiedziałam, trening autogenny Schultza oraz technika relaksacyjna Jacobsona. Obie te techniki są związane z medytacją oraz skupieniem się na przepracowaniu pewnych rzeczy w umyśle i, i, i prowadzeniu właśnie takich ćwiczeń psychologicznych. Szkoda, że nie prowadzi tego moja mama, natomiast jest ona bardzo zajęta, więc nie ma możliwości przedstawienia tego przez nią, dlatego mam nadzieję, że nic nie sknocę. Zaczniemy od treningu autogennego Schultza. Najlepiej, żeby wdrażać go przez sześć etapów, każdy etap po dwa tygodnie. W każdym etapie pracujesz z jakąś formułą i przez dwa tygodnie się jej uczysz, jednocześnie używając ćwiczeń medytacyjnych skupiających się na danej części ciała. I po tych pierwszych dwóch tygodniach, jak już przećwiczysz daną część, dochodzi następna i uczysz się przez kolejne dwa tygodnie. Każda, każdy etap, każda formuła jest przeprowadzana przez pięć minut, aż w końcu wydłużasz te ćwiczenia, jak przerobisz wszystkie sześć etapów, do trzydziestu minut. Te sześć etapów to każde dwa tygodnie zaczynają kolejny etap. I pierwszy etap to jest wywoływanie odczucia ciężkości w ciele, drugi wywoływanie odczucia ciepła w ciele, trzeci to regulacja pracy serca, czwarty regulacja oddechu, piąty relaksacja okolic brzucha, szósty wyciszenie umysłu i obniżenie przepływu krwi w kierunku głowy. I każdy etap jest związany z wypowiadaniem, z wypowiadaniem bądź słuchaniem krótkiego zdania oraz skupianiem się na odczuwaniu rozluźnienia, czyli ciężkości, bądź ciepła, bądź skupianiu się na rytmu serca, bądź na oddechu, bądź relaksacji okolic brzucha, też czujesz wtedy tam ciepło, oraz wyciszenie umysłu, czyli wtedy czujesz chłód na ciele. Okej. I tak przez sześć, i tak przez dwanaście tygodni uczysz się, najlepiej codziennie, minimum trzy razy w tygodniu spotykasz się na takiej sesji. Na początku najlepiej, żeby to było przepracowane z kimś, natomiast możesz też samemu. Może być też przy muzyce relaksacyjnej, klasycznej. Taki trening autogenny Schultza przeprowadzany.
Podejrzewam, że jeśli będziecie chcieli, żeby wypowiedziała się na ten temat mama i, i coś jeszcze dodała, to dajcie znać w komentarzu. Natomiast my lecimy dalej do techniki relaksacyjnej Jacobsona. Skupia się ona na oddychaniu i medytacji nad każdym, każdą częścią ciała, każdą partią mięśni, które przy głębokim oddychaniu rozluźniasz i skurczasz. I tak idziesz od rozluźniania stóp, relaksacji stóp, przez kolana, uda, biodra, aż do góry, do samej głowy. To ma na celu zmniejszenie napięcia mięśniowego i generalnie obie techniki, trening autogenny Schultza oraz technika relaksacyjna Jacobsona, powodują, że uczysz organizm w czasie, kiedy może być zestresowany, do tego, żeby szybciej się rozluźnić, szybciej odreagować. A dlaczego te techniki są tak ważne? Ze względu na to, że stres bardzo mocno obniża nam odporność, jeśli jest stały, dlategoż te techniki relaksacyjne są ważne, żebyśmy utrzymywali swoją odporność, która potem ma wpływ na to, że lepiej się czujemy, a jak lepiej się czujemy, to możemy dalej wprowadzać zrównoważony rozwój, a jeśli czujemy się bardziej zrównoważeni, to wtedy możemy być dla innych bardziej spokojni, bardziej się dogadać. Na razie.